Drodzy bracia i siostry, posłuchajcie kolejnego orędzia, które, jak się wydaje, w tym roku doczeka się spełnienia. Podczas tej zimy. Wszyscy już doskonale widzimy, co się dzieje na świecie. I zwróćcie uwagę na datę orędzia. Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Ludu Boży, w zjednoczeniu z Najświętszymi Sercami Jezusa i Maryi wzywam Was, jako książę zastępów niebieskich, w imieniu Najświętszych Serc, nawołuję lud Boży do zjednoczenia się w jednym głosie, w jednej wierze, pod sztandarem słowa naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, poznanego już przez was w Piśmie Świętym. Umacniajcie się, przyjmując ciało i krew naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. I w każdej komunii zapraszajcie naszą Królową i Matkę, aby to Ona przyjmowała wraz z wami swego boskiego Syna. Nasza Królowa i Matka nieba i ziemi was chroni. Pobudza was do trwania z jej boskim Synem, aby zło nie dopadło was jako swej ofiary. Jako dzieci Boga trwajcie w uważności na pouczenia, instrukcje z nieba. Miejcie świadomość tego, jak pilnie trzeba gromadzić zboża i inne pokarmy według wieku każdego z członków rodzin, nie zapominając o pomocy dla niektórych z waszych braci. Strzeżcie lekarstw, których potrzebujecie, nie zapominając o wodzie niezbędnej do życia. Jesteście tak blisko globalnego chaosu i będą żałować, że nie byli posłuszni, jak w czasach Noego, jak w czasach budowy wieży Babel. Rodzaju 11, 1, 8. To pokolenie odkryć dojdzie do czasu, kiedy będzie musiało żyć bez tych odkryć i powróci do prostego życia, bez ekonomii, nie lekceważąc śmierci wielkiej części ludzkości.
Co się dzieje? Będą się pytać, kiedy uniemożliwią im opuszczanie miejsc, w których się znajdują. Podróżni nie zdołają powrócić do swoich domów. Wśród światowego chaosu bezprawa podniesie się w niewidoczny sposób elita, narzucając swą władzę ludzkości. Człowiek staje się ofiarą swoich własnych odkryć, przygotowanych zawczasu na ten moment, w którym śnieg okrywa Europę, a i w innych krajach panuje zima. Obudźcie się, dzieci Boga, obudźcie się. Nawróćcie się, zanim ten moment nadejdzie. Moje legiony anielskie mają rozkaz ochraniać wiernych naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi oraz dzieci naszej Królowej i Matki nieba i ziemi. Módlcie się, dzieci, módlcie się ze stałością, posłuszeństwem i poświęceniem i wiarą. Módlcie się za całą ludzkość. Módlcie się za La Palmę w Hiszpanii. Daję wam poznać wcześniej to, co będzie cierpieniem ludzkości. Wybuch wulkanu. Nawróćcie się, zanim na całej ziemi zapadnie całkowita cisza. Część ludzkości wydaje się na łaskę duchów nieczystych. Moje legiony mają specjalne zadanie ochraniać niewiniątka. Być może chodzi o małe dzieci. Kto się lęka, niech się nawróci i zmieni swoje życie. Nie przynoszę wam lęku, tylko apel do świadomości, sumienia ludzkości, ostrzegając przed tym, co nastąpi. Nawróćcie się, zjednoczcie się, przygotujcie się. Podział doprowadzi was do chaosu. Ten, kto błogosławi, jest błogosławiony. Ten, kto jest nieposłuszny, cierpi. Wobec tego, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bądźcie posłuszne. Już!
Chronimy was i będziemy was chronić z Bożego rozkazu. Trwajcie w wierności względem Przenajświętszej Trójcy. Dzieci kochające waszą Królową i Matkę, nieście dobro waszym bliźnim. Będziemy was chronić w każdej chwili i przed każdym ciosem zła. Moim wysoko wzniesionym mieczem bronię was, prowadzę was, rozjaśniam wam drogę. Błogosławię was, lud wierny. Święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, święty Michał Archanioł dał mi wyjaśnienia na temat tego, przed czym nas ostrzegł. Musimy wziąć słowo dane nam w tym wezwaniu z nieba i dokładnie je zbadać, żeby znaleźć istotę wezwania i nie pozostać na peryferiach. Rzeczywiście jesteśmy doprowadzeni do chaosu, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy. Dlatego niebo przestrzegało nas od lat w każdym aspekcie społecznym, politycznym, religijnym, ekonomicznym. Cała ludzkość z jednej chwili na drugą zostanie zalana przez chaos. Amen. 4 październik 2021.